Witajcie w nowym odcinku, kochani. Jak tam Sylwester? Mam nadzieję, że był udany. A żeby jeszcze bardziej uprzyjemnić Wam wejście w nowy rok, otrzymacie ode mnie nowy odcinek Tajemnic Simów. O jego temacie zadecydowaliście Wy na grupie facebookowej Tulacze Lucjanka. Jeżeli jeszcze ktoś chce dołączyć do grupy i mieć moc decydowania o temacie kolejnego odcinka, to link do grupy macie w opisie. Tematem, który wybraliście z ogromną przewagą głosów, jest pani Zadecka. Nie jest to szczególnie wesoły temat, więc jeśli chcecie obejrzeć coś wesołego, to na pewno ten filmik nie zaspokoi waszych żądz. Jestem stuprocentowo pewna, że oprócz pani Zadeckiej interesuje was też panna Stanisława. I nie, to nie są te same osoby, mimo że wyglądają podobnie. Więc w tym odcinku opowiem wam o obydwu damach. Jak zapewne wiecie, bardzo sobie cenię chronologię, więc omawianie tematu musimy zacząć od The Sims 3. Trzymajcie się mocno, bowiem za chwilkę znajdziemy się w Sunset Valley. W okolicy wyróżnia się kilka domów. Okazała mroczna posiadłość świrów, piękne domy bogatych landgrabów i alto. Jest także nowoczesny dom zamieszkiwany przez panią Agnieszkę Zadek. A oto jest jej historia. Zanim rozpoczęła się rozgrywka w The Sims 3, Agnieszka żyła w Sunset Valley z rodzicami Szymonem i Pelagią. Miała też siostrę Kornelię, która wyszła za mąż za Gwidona Ćwira. Będąc młodą dorosłą, Agnieszka poznała swojego przyszłego męża, Erika Darlinga. Był on przystojnym blondynem i nic dziwnego, że Agnieszka się w nim zakochała. Jako jeden z niewielu simów ma same pozytywne cechy. Młodzi szybko się zaręczyli i pobrali, planowali dziecko, na co wskazuje częściowo ukończony pokoik dziecięcy znajdujący się w domu pani Zadek. Niestety w czasie trwania podróży poślubnej Erik utonął. Stało się to tak szybko, że Agnieszka nie zdążyła przyjąć jego nazwiska. Znalazłam pewną ciekawostkę na SimsWiki. Jest tam napisane, że ubiór Agnieszki nawiązuje do ubioru wdów po żołnierzach II wojny światowej. Wskazują na to fryzura w stylu Betty Bank, czarna tręczowa sukienka i buty oksfordki. Pasuje to do trendów panujących w latach 40. XX wieku. Śmierć męża, czyli to, co potrafi zrujnować psychikę każdej kobiecie, było tylko początkiem nieszczęść Agnieszki. Mimo tego, że była młoda, piękna i bogata, nie mogła znaleźć sobie kogoś, kto by ją pokochał i pocieszył. Zapewne było wielu kandydatów do jej ręki, ale odstraszały ich dwie rzeczy. Po pierwsze, ciągłe przygnębienie pani Zadek, a po drugie, taki mały, tyci-tyci problemik. Duch zmarłego Erika, który nie pozwalał nikomu zbliżyć się do Agnieszki.
Zastanawia mnie, czemu tak się stało. Czy to on nie chciał odejść od ukochanej i pilnował ją nawet zza grobu, czy to ona nie dała mu odejść. Nieważne, co powodowało obecność ducha, ważny jest tego skutek. Agnieszka coraz bardziej zamykała się w sobie, żyła samotnością i tęsknotą. Prawdopodobnie zachorowała na depresję. Stała się zgorzkniała i gdy widziała zakochaną parę, pomstowała w duchu na niesprawiedliwość tego świata. Zaczęła nienawidzić zakochanych. Mijały lata, a nasz wehikuł czasu niesie nas przez dziesięciolecia, aż do czasu The Sims 1. Agnieszka pojawia się tutaj jako panna Stanisława. Stanisława przenosi się do Sims Lane. Jeżeli dziwi Was nagła zmiana imienia, to teraz powiem dlaczego. Był to po prostu błąd tłumacza. Panna Stanisława w oryginale nazywa się Miss Crumplebottom, czyli Panna Zadek. W The Sims 1 Agnieszka stała się zdziwaczałą staruszką, która karci każdego, kto próbuje okazywać publicznie uczucia, a także simów, którzy przechadzają się w strojach kąpielowych. Przed zaatakowaniem mówi: niektórzy nie mają wstydu. Publiczne okazywanie uczuć w moim mieście? Zejdźcie mi z oczu, zachowujcie się. Oprócz bicia innych, Agnieszka lubi również zamawiać lody, grać w szachy i bawić się ze zwierzakami w klatkach. Co ciekawe, pojawia się mała i dziwna luka w historii, ponieważ w poradniku do gry nazwanym Prima Official Game Guide znajduje się informacja, że Agnieszka była żoną Roberta Crumplebottoma, którego zabił spadający żyrandol. Ten żyrandol to w polskiej wersji językowej żyrandol Krasnego. Jego opis brzmi: Lampa niniejsza stanowi znakomitą kopię dekoracji scenicznej znakomitego nieżyjącego już Irydiona Krasnego. Tłumacza jak zwykle poniosła fantazja, pewnie chciał nawiązać do Ireneusza Krosnego. Oryginalny żyrandol zyskał sobie sławę, gdy podczas tradycyjnego świątecznego występu Krasnego na cele dobroczynne spadł z wysokości drugiego piętra i wylądował wprost na głowie tego znanego mima, kładąc kres jego krótkiemu, lecz jakże pracowitemu życiu. Nasza kopia stanowi wieczną pamiątkę zarówno jego kunsztu, jak i nieszczęsnego końca. Być może twórcy zapomnieli o postaci Roberta, ale również mogło być tak, że po wyprowadzce z Sunset Valley Agnieszka wyszła za mąż po raz kolejny. Możliwe, że mąż przejął po niej nazwisko. Jej drugie małżeństwo skończyło się równie brutalnie, co pierwsze. Co się działo pomiędzy The Sims 1 a The Sims 2? Agnieszka umarła. Jej grób znajduje się na cmentarzu Ćwirów w Miłowie. Co ciekawe, Agnieszka w dwójce nie przypomina panny Stanisławy. Jej rysy twarzy są mniej upiorne. Wygląda raczej na miłą, zadbaną staruszkę. Może w pewnym momencie swojego życia odnalazła spokój i harmonię, a ostatnie lata jej życia upłynęły w spokoju i w otoczeniu najbliższych. Miejmy taką nadzieję. A teraz przejdźmy do pani Zadeckiej. Przedstawię Wam koronny dowód, dlaczego panna Stanisława i pani Zadecka to dwie różne osoby.
Pani Zadecka występuje w The Sims 2. W tym samym czasie panna Stanisława, czyli Agnieszka Zadek, wącha kwiatki od spodu w Miłowie. Jeśli wykluczyć jakieś chore zjawiska paranormalne, to te dwie panie to zupełnie różne osoby. Pani Zadecka jest NPC-em w The Sims 2. Nie włączę jej do rodziny, tak jak w poprzednim odcinku zrobiłam z Mrocznym Kosiarzem, ponieważ jest ona dość niezwykłym NPC-em. Próby jej przerabiania mogą się skończyć crashem gry, więc również Wam nie doradzam eksperymentowania. Pani Zadecka zachowuje się bardzo podobnie do panny Stanisławy. Bije simów torebką za okazywanie sobie uczuć, za nagość. Co ciekawe, jest ona dość rozrywkową staruszką. Lubi popijać drinki w barze i nałogowo gra w różne gry. Co ciekawe, najczęściej wygrywa. Zabawne jest też to, jak reaguje na nią nikczemny szarlatan.
Oh, Pozostaje pytanie,
Kim jest pani Zadecka? Wielu graczy uważa, że była ona żoną jakiegoś prominentnego sima. Niektórzy uważają, że mógł to być nawet burmistrz SimCity. Z tego powodu Zadecka mogła czuć się panią na włościach i czuć się w obowiązku do rozstawiania simów po kątach i karceniu ich za, w jej mniemaniu, przewinienia. Mogła być też, choćby nieświadomie, duchową spadkobierczynią Agnieszki Zadek. Być może jej nazwa, pani Zadecka, jest przezwiskiem nadanym przez simów, którzy pamiętają jeszcze ekscesy panny Stanisławy. Jakby nie patrzeć, nazwisko pasuje jak ulał. W tej historii też może wystąpić Robert Crumplebottom, ponieważ pani Zadecka jest kolejną kobietą podejrzewaną o bycie jego żoną. Jak dla mnie ta teoria również wydaje się prawdopodobna. Jako małą ciekawostkę mogę podać to, że pani Zadecka potrafi wyjść ze studni życzeń, niczym Samara z horroru The Ring. I tym akcentem zakończę opowieść o nieszczęśliwych miłościach, krótkotrwałych małżeństwach oraz zrzędliwych starszych paniach. Uprzedzałam was, że to nie jest zabawna opowieść. I pamiętajcie, że prawda gdzieś tam jest.
Chciałabym Wam podziękować za 4000 subskrypcji. Jest mi szalenie miło. Cieszę się też, że jest nas aż tak dużo. Przy okazji zachęcam Was do klikania w dzwoneczek, który znajduje się przy moim niku pod filmikiem. Będziecie wtedy informowani o każdym filmiku, który wrzucę na YouTube. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Tajemnic Simów. A, i jeszcze jedno. Wbijajcie na Facebooka, na Instagrama i na Snapchata. Pa, pa!